Cześć, witajcie. Dzisiaj nowy odcineczek z Minecrafta. I będziemy, przepraszam was bardzo, będziemy budować sobie Matko jedyna. Czekajcie. Przychodzą mi jakieś durne S M S. Co? Yy... W ogóle... No, także patrzcie, ja buduję sobie stajnię. Tu będą zwierzątka, znaczy zwierzę-, zwierzątka, no. A jak słyszycie ten głos, nie przejmujcie się tym. Będę trochę głośniej gadał. Eee, Okej, minutę już jest. Dobra. Będzie, będzie krótki, krótki odcineczek. Będzie jeden konik. Kogi. A, tu małe. Tu też małe. Tu też. To, tu porządny. Wywalaj. O. Cześć, konik. Każdemu nałożymy kantar. Czyli po prostu siodło. Najpierw oczywiście musimy nas oswoić, to jest najgorsze. Eee, I dopiero wtedy dać im imiona, nawet imiona można im dać. No. Zapomniałem, jak to się brało. Etykieta chyba. Te? Te? No, mamy siodło. No, etykieta chyba. Tak. Etykietka. Magnetyt. Nie potrzebujemy tego czegoś. I będziemy go karmić, słuchajcie. Każdego będziemy się nakarmić. Tak musimy go nakarmić, żeby nas kochał, wiesz?
Co? Chyba... Oj, przepraszam, koniku. Dosiądź i teraz chyba trzeba. O, widzicie? I już z niego nie spadamy. I możemy już na niego, jak widać, założyć siodło. Proszę bardzo. Mamy już siodło. Osiodlony konik. Brawo. Jedziemy kolejnym. Dosiądź i... O, on, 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 on jest... Musimy tak go nakarmić. Dobra. I teraz spróbujemy go dosiąść. O, o, i kocha nas już. Także tak to się robi. Yy, możemy go nawet nazwać chyba. Jedź, nie. Chcemy, to musimy... Yy... A, bo ja nie mam, zapomniałem, że nie mam siodła. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Wezmę tylko siodło. No bo co? Siodło. Wszystkie nie muszą być siodla, osiodlane, czy jak to tam się gada. Dobra, jedź. Pyk. Proszę. A, dobra. Wow, deszczyk pada. Koniku. Koniku. Są, słuchajcie, są dwa koniki, to małe. Słuchajcie, małe. O, jaki słodki. Nie wiem, czy tego da się usiąść. Dosiąść. Nie. Małych się nie da dosiąść. Jeszcze tego dosiądziemy. Yy, nakar. Dobra. Siądź, proszę bardzo, panie koniku. No i już nas kocha, widzicie? Też tylko siup. I znów nie mam oczywiście yy, tego siodła. Tu musimy siąść. I dopiero, i musimy wziąć też, słuchajcie, kowadełko, żeby jego kowa, kowa, d, u, ko, wa, nie, w sumie i tak będą nazwane. Dobra. Jedź.
Pum. Dobra. O, tutaj jest otwarte. Ale one mi się słuchają, także słuchajcie, oj, przepraszam. Także tak to na razie budowa pierwsza część mojej e, stadni. O, siema. Wypierdzielaj. Do widzenia. No, także tu jest konik jeden, tu jest konik dwa, tu jest konik... Co? Czekajcie. A nie ma. Tak, to jest malutki źrebaczek, zobaczcie, jaki słodziek. To jest drugi. To jest trzeci. A to jest już potężny taki koń. Znaczy potężny, no. One są takie dojrzałe. A tu już są, zobaczcie, jakie wielkie. To są porządne konie. To są porządne konie. Te również można dosiąść, ale to w następnym odcinku. Zapraszam Was do mojego odcinka następnego, jeżeli będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, w sumie nie, dwadzieścia, to zrobię kolejny odcinek. Pa, pa!